Dzień dobry, kochani, zaczynamy vloga tym oto miłym i niemiłym akcentem. Jak się nie mogłam doczekać śniegu, to nie spodziewałam się w życiu, że wpadnie w tak najmniej oczekiwanym momencie. A za tym śniegiem poszła okropna ślizgawica, ponieważ wczoraj padał deszcz, a dzisiaj przymarzło i na drodze jest jeden wielki lód. A ja chciałam dzisiaj pojechać po nową kobietkę, nową kurkę dla Kajtka, bo ona już jest i ona czeka. Tylko że czeka pięćdziesiąt mi- minut drogi ode mnie w górę, więc nie ma opcji. Ja po prostu nie jestem kaskaderem, nie jestem tak odważna, żeby pojechać e, taką drogę do, e, do właśnie po tą kurkę i napisałam właśnie tam do tej osoby, która mi ją kupiła w ogóle i jest przekaźnikiem, żeby po prostu się wstrzymał trochę i ja ją na pewno wezmę, bo ja czekam na ten moment, tylko że po prostu dzisiaj się najzwyczajniej w świecie boję, ponieważ w ogóle samochód nie hamuje. Nie, ha- nie chcę w ogóle hamować. Mimo że mam dobre zimowe opony, to on w ogóle nie chce hamować, nie? Więc e, no możecie sobie wyobrazić, co się dzieje w tej chwili na drogach, więc pewnie będzie masakra. No, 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 nie zdziwię się, jak tutaj zaraz będzie jakiś wypadek, chociaż ludzi na drogach praktycznie nie ma. Widziałam się właśnie z innymi mamami, to mówią, że cała gmina nasza wygląda strasznie. No, a nie wiem, jak jest w mieście czy coś, więc no, straszna szkoda, bo już się, bo już przestawiałam właśnie z wczoraj na dzisiaj. Widzicie, tylko że wczoraj to akurat nie było moją winą, więc w sumie nie mam aż takich bardzo wyrzutów sumienia. Mega, mega mi szkoda, bo tą kurkę już mam, znaczy w sensie kupuję od e, zeszłego tygodnia. Nie? Ale bardzo bym chciała właśnie, żeby Kajtek nie był sam. Tamte dwie, no, tamta jedna nie bardzo wybrała Żorża, więc jakby wiecie, no, Żanetkę. E, więc nie ma co tutaj szukać. Dobra, kochani, stoję przed przedszkolem, jadę do domu. Nie, nie będę świrowała tutaj nic. Jadę do domu, bo strach, powiem wam szczerze, trochę po jezdniach jeździć, bo naprawdę jest e, bardzo ślisko. Bardzo, bardzo, bardzo ślisko do kwadratu. No. Mam klucz i jadę do domu, zrobić sobie herbatkę i no i nie mam dalej planów. Dobra, moi kochani, jestem na smażalni. Ogarniam sobie powoli wszystko tutaj. E, ale dwa dni się nie paliło i powiem wam szczerze, że jest dosyć chłodno. Dlatego pierwsze co to pójdę sobie do zwierzątek, dać im e, jakieś warzywka, w tym wypadku to będzie marcheweczka dzisiaj. E, pójdziemy sobie razem i dla kurek mam e, surówkę, wiecie? Z białej kapusty, którą zrobiliśmy, a żeby nie było prądu, no to niestety została. Więc najzwyczajniej w świecie damy ją kurkom, często tak robię. One sobie powoli, powoli, sukcesywnie tam e, wydziobują.
Dobra, to mamy dla króliczków i pójdziemy sobie. Tutaj mi się będzie grzało na sali, bo powiem Wam, że sprzątanie czy coś nie idzie mi za bardzo, jak jest tak zimno, <laughs> jak jest. W kominku się pali, więc idziemy sobie. Za chwilę mi tu jakieś samochody podjeżdżają, nie wiem po co, może yy, yy, kurier. Możliwe, że kurier, który nie może podjechać tam pod górę i ludzie zjeżdżają sobie odebrać paczki. E, tak, obstawiam. Ładnie mi się już pali. Zobaczcie, jaki ogień fajny. A, żeby się chciało posiedzieć przy takim kominku. Co pewnie sobie dzisiaj uczynię. Zakładam, że dzisiaj raczej tłumów nie będzie z racji tego, że najzwyczajniej w świecie jest szklanka na drodze i zimno, aczkolwiek świeci słoneczko. Że zobaczymy, co tu się dzieje, co tam u naszych zwierzątek. Idziemy na obchód. Zobaczcie. Ła, a mi się poślizgnęła. Troszkę śnieżku przyprószyło. Nie jakoś bardzo dużo, ale jednak już widać, że ta zima, no już tuż, tuż. Zresztą zaraz będzie grudzień, jakby nie patrzeć. Zostało nam chyba dziewięć dni, tak? Który dzisiaj jest? dwudziesty pierwszy czy dwudziesty? <laughs> Ja mam problemy z datami. Więc gdzieś tam... Dzień dobry, kureczki! Zaraz wam dam tutaj i wody ciepłej przyniesiemy. Tak. Wszystko jest na zewnątrz. I zaraz suróweczkę wam rzucę. O, gdzie odlatujesz? Gdzie odlatujecie? Co? Kureczki moje, kochane. Cześć, dzidziusie. Dobra, muszę się gdzieś tu zalogować. Zaraz zobaczymy. Miśka, jak ty wylazłaś? Proszę, chcecie jeść czy nie? Bo jak nie, to zaniosę strusiowi resztę. Co? O, wy kapustkę zjecie. No wleziesz sama, czy nie wleziesz? Okej, żneni. Dobra, kurki sobie fajnie jedzą kapustkę, więc spoczko. Idziemy dalej. Jakby więcej śniegu spadło, to musiałabym im odśnieżać, a że nie spadło jakoś bardzo dużo. Macie. Tu dużo nie daję, bo ich też dużo nie ma. Proszę bardzo. Proszę. Dobra, one sobie tutaj zjedzą. Ty, gościu, też chcesz? Proszę. Cześć, Kajtosław. Masz.
Widzicie, u nas się nic nie zmarnuje, wszystko, wszystko zjedzą zwierzęta, tak? Ha? Wszystko zjedzą zwierzęta. Idę jeszcze może trochę kaczkom dam, zobaczymy, może akurat zjedzą. Nie wiem, bo kiedyś im dałam i tak nieszczególnie, ale może teraz jak jest już chłodniej, to one będą bardziej chętne, a jak nie, to zaniesiemy resztę Dinusiowi i też będzie spoko. Moje kaczuchy gdzieś tu są. Cześć, kić, kaczuszki moje. Hej, taś, taś. Zobacz. No rzuciłam ci coś. Chcecie? Ale to opadnie na dno, nic z tym nie zjecie. To tutaj na brzeg muszę wam rzucić. Zobaczymy, czy któraś się odważy zjeść, czy nie. I co? Chyba nie bardzo kapusta im leży. <laughs> No trudno, może zjedzą. W takim razie reszta leci dla Dino. Muszę wam pokazać młode kurki mojego dziadka, bo mnie tak to rozbawiło, że one są w klatce w wolierze u bażantów i korzystają sobie, słuchajcie, z tych desek. Nie wiem, czy jak, nie, jak otworzę, to mi, czy mi czasem tutaj nie uciekną, ale zobaczcie, <laughs> jak się wspinają tutaj młode kureczki. Hej, śliczności! Także tutaj sobie siedzą. Ja idę właśnie po jedzonko dla nich. W sensie nie dla tych kurek, tylko dla moich kurek. O, przy okazji można sobie pooglądać bażanty. <laughs> Co jest, kogucik? O, i pawie, proszę bardzo. Zaczyna się tak naprawdę ten najcięższy okres w roku, gdzie najtrudniej jest zajmować się zwierzętami, dlatego że jest po prostu zimno. Wiadomo, nikomu się nie chce wychodzić, ale sama woda zamarza, tak? Także trzeba przychodzić parę razy dziennie, żeby miały cały czas dopływ, e, znaczy dostęp do wody, ponieważ staje się lodem i niestety, ale nie mają e, wody świeżej. Także to trzeba brać pod uwagę. Zaraz im jeszcze przyniosę, bo mam w worku trociny. Muszę im podosypywać, żeby miały miękko, bo one to biorą i wysypują. A potem się okazuje, że Nie mają trocin w domku w ogóle. Mogłabym im progi porobić, to wtedy byłoby łatwiej, bo im się nie wysypywały te trociny, tak? I tak chyba będę musiała uczynić, poprzykręcać deseczki. Wtedy byłoby po prostu łatwiej. Proszę bardzo. Moje śliczności. Dobra, teraz króliki. Sianko. Jeszcze ogórka im skroiłam, bo, bo miałam więcej niż myślałam i tak dlatego. Dobrze. Moje dzieci kochane macie. Proszę bardzo. Ogóreczki. I już leci do was <laughs> jedzonko, proszę. Do miseczek. Musicie jeść dużo. Musicie jeść dużo, żeby wam było cieplutko, żebyście miały tłuszczyk. Tak. Jeszcze sianko im dam, ale już odłożę sobie kamerę na chwilę. Najgorzej, że mam tylko dwadzieścia siedem procent baterii w kamerce, a zimno bardzo szybko wyładowuje, więc niestety dużo Wam nie pokażę, ale mój mąż mnie zaskoczył, przyszedł za mnie do pracy, więc ja będę dzisiaj robić sobie na dworze i będę przemieszczać króliki. Tak jak mówiłam, tak też uczynię, że będę, tak, nie dość, że im posprzątam, to jeszcze przeniosę je na odwrót. Na odwrót, więc taki jest, moi drodzy, plan. I tak też uczynię. Najpierw muszę króliki pozamykać, żeby mi nie pouciekały, a potem będę im wynosić, sprzątać i będę przenosić króliki. I może jak mi nie padnie bateria w kamerce, to pokażę Wam efekt końcowy. Zabieram się do roboty, bo mam dużo pracy. Jest dosyć zimno, więc muszę się rozgrzać. Przyniosłam ze sobą herbatkę cieplutką. I co? Lecimy! Dobra, moi drodzy, szybki update od tego, odnośnie tego, co zrobiłam tutaj w klatce, więc tak, wiadomo, wyczyściłam wszystko, co jest pod spodem, starałam się wyczyścić jak najbardziej te podesty. E, tutaj dałam klatkę, e, dałam im donicę na duży paśnik. Skrzyneczka z siankiem, wiadomo. E, tutaj przyniosłam ulubioną rzecz, którą moje duże króliki tam lubią wchodzić. E, domek i jeszcze tak, muszę przyjąć coś, żeby do tego domku nasypać, tylko cały czas się zastanawiam co. E, żeby było ciepło, więc najlepiej słoma, ale słomy niestety w tej chwili nie mam, mam tylko siano i siano mi się tutaj nie uśmiecha, więc cały czas się biję z myślami, co tam dać, żeby miały po prostu, że tak powiem, dodatkowe ocieplenie. E, zaraz będę króliki wymieniała, e, tu pójdą duże króliki, a tam pójdzie cała ta piątka i rubinka jeszcze tam zostanie razem z nimi. Tylko idę jeszcze sobie do tamtej klatki posprzątać, więc tak wygląda nowe lokum. Zaraz im opuszczę ścianki, żeby im już tutaj nie wiało.
E, no bo po też to zamontowałam tutaj, nie? Żeby po prostu im tutaj nie wiało. Muszę odhaczyć. No i w sumie już tutaj chyba puściło coś. No dobra. Całkiem niezły czas mam, ale i tak dużo roboty jest przy zwierzakach, jak widać. Także o, nie będzie, od razu będzie mniej wiatru wchodziło do środka, do, do klatki, no nie? No. Tylko będę musiała już to podwiązać, bo jak już nie będę im ściągała tego całkiem, to będę musiała to podwiązać. No i w ten sposób to wygląda. Tutaj na przykład macie moją największą królicę. Jaką jest Bunia, tak? Bunia już w szczególności nie lubi po rękach, bo nigdy jej nie noszy normalnie. Tylko ją zaganiam, więc będzie musiała się przyzwyczaić do tego, że pani cię nosi, tak? No. Zobaczcie na nią. Możecie się przywitać z chmurką. Akurat ostatni królik, który mi został w tej klatce, przenosimy je i zaraz będę łapała duże króliczki, tak, chmureczko? Ty jeszcze nie wiesz, że będziecie miały nowy domek, tak? Co prawda z drugiej strony klatki, ale jednak zawsze coś nowego. Ostatkiem baterii pokażę Wam, jak moje króliki są po prostu w szoku, bo nie wiedzą, co się dzieje. E, wiedzą, że były tam i teraz wszystko poznają od nowa. Tutaj są już trzy moje starsze króliki plus e, kiełbaska młodsza, ale ona się świetnie z nimi dogaduje, także tutaj będą sobie e, mieszkały już na stałe. Wiadomo, na noc są tylko chowane do klatek. No i idziemy wypuścić młode króliczki, bo one już się pochowały do siebie, bo one wiedzą, że one tam śpią, słuchajcie. Zaraz mi bateria padnie, puścimy je, żeby sobie już e, tutaj wyszły. One sobie wyjdą w swoim czasie. I w sumie, w sumie tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o moją pracę dzisiaj tutaj. Jest tylko tutaj Rubinka została w spokoju. E, przyniosłam tutaj im część ich zabawek. Proszę bardzo. Muszę jeszcze kupić tylko słomę gdzieś od kogoś. Widzicie, mówiłam, że tylko jak coś, to one sobie... Czekajcie sekundkę, bo nie mam jak wam pokazać. Kamerka się obniży, widzicie, tutaj już wystawia jedną główkę. One na spokojnie się poznają i będzie dobrze. Kamerka już miga, że bateria pada, także myślę, że powolutku będę tutaj już kończyć i podło- podłączę sobie do ładowania kamerkę i odezwę się do Was. Koniecznie chcę podjechać po mandarynki, bo nie byliśmy wczoraj jednak w sklepie i tak myślę o jakichś cynamonkach albo innym Dobra, moi kochani, sorry za, ten, za to ujęcie, ale jadę właśnie, znaczy teraz zmierzam po moją córę do przedszkola i e, będziemy jechać do Pepco, bo musimy jej kupić e, te takie, no w sensie nie mam gdzie indziej kupić jej jakichś takich em, spodni narciarskich, czegoś takiego ocieplanego, bo oni na dwór wychodzą. Bo nie mam gdzie indziej kupić czegoś takiego, a oni wychodzą na dwór i niestety, ale no muszę ją jakoś zabezpieczyć na najbliższy czas. Później jej w razie jakby niczego dobrego nie było, to po prostu kupię jej cokolwiek, żeby miała na te dwa trzy dni, a zamówię coś przez internet i po prostu przyjdzie mi, wiecie. E, no bo nic innego nie wymyślę. Dobra, wyjeżdżam od siebie z parkingu, także się rozłączam i widzimy się już, jak odbiorę Marysię.
I kupimy loda.
Marysia, ale jest zimno na lody. Zima jest. A ty lody chcesz wcinać?
No tak.
No coś ty.
Tak.
<laughs> Mały, mały krasnal lody chce.
No tak. A chcę.
Kurtkę jeszcze trzeba zapiąć, bo jest zimno na dworze i cię przewieje.
Ale wiesz, że ja chcę lody.
Pomyślimy. Dobra?
Ale będę chciała jeść lody.
Zobaczymy. Do widzenia.
Widzenia.
Co? Pomachałaś ładnie?
Tak.
Super. <laughs> O!
Pomachałam.
Chodź, kurtkę jeszcze zapniemy, dobra?
Okej, ale wiesz, że ja chcę jeść loda.
Witam Was, kochani, ze swojego centrum dowodzenia, to jest yy, kuchni. Więc ja wzięłam sobie, yy, zrobiłam, kupiłam parę rzeczy fajnych w, patrzcie, w Pepco i zaraz Wam pokażę, bo to kupiłam dużo rzeczy do ad-, adwentowego kalendarza. Także zaraz Wam pokażę, co dokładnie. Dobra, kochani, to są głównie rzeczy, które kupiłam, pra-, praktycznie same rzeczy, które kupiłam do kalendarza adwentowego. Tak, dobrze powiedziałam. Więc tak, tutaj mamy takiego bałwanka z różnymi takimi akcesoriami, czyli tam jak było chyba z ozdób bombkę, no to myślę, że po prostu to wleci. Także po prostu będę dostosowywała swój kalendarz do tego, co mamy. I ten bałwanek z takimi pierdółkami kosztował siedem złotych. Mamy bibułę do robienia ozdób, czyli, yy, o ile jeszcze sama pamiętam, jak to się robi, yy, do robienia mm, tych łańcuchów, no nie? Tutaj mam ten, yy, te spodnie takie grube, co chciałam Marysi kupić. Mm, dalej, czekajcie sekundę, bo to muszę wziąć tak tu o.
Więc e, kubek. <laughs> Kubek jest dla mnie. E, tutaj mamy takie coś, e, takie gąbeczki do robienia różnych kształtów. To będzie fajne do e, właśnie kartek lub do listu. E, pięć złotych kosztowało, także spoko. To do farb się stosuje, no nie? E, dalej. Oczywiście farby. E, dziesięć złotych. Tu mam coś fajnego, bardzo fajnego, co właśnie będzie idealne do robienia e, kartek bożonarodzeniowych, albo no nie wiem, jeszcze się zastanowię, bo to jest bardzo dużo rzeczy, które będziemy mogli parokrotnie wykorzystać, bo są jakieś kuleczki i jakieś takie paseczki. Jeszcze muszę zobaczyć dokładnie, co tu jest e, i o co tu chodzi. Aha, i są oczy i różne kolorowe kartki, także myślę, że właśnie do kartek wielkanocnych, nie wielkanocnych, <laughs> bożonarodzeniowych będzie idealne. I taki zestaw kosztował dwadzieścia złotych. E, mazaki. Mazaki kupiłam dlatego, że moja Marysia ma wiecznie te mazaki wszędzie pogubione, wyschnięte e, i w ogóle dramat. I tak na... Aha, i jeszcze co fajnego przy kasie było. Przy kasie jeszcze były takie ala bombki drewniane, coś takiego z mazaczkami. I to bardzo fajnie wygląda. To w ogóle pięć złotych jest, a to już samo w sobie jest fajne, no nie? Nie wiem, czy będziecie tak to widzieć. Nie chcę tego otwierać. E, I są róż dwie sztuki tutaj i to jest za dwa, za pięć złotych, słuchajcie. Dwie takie płyteczki drewniane plus mazaczki. Kurczę, ja nie wiem, ile to musi kosztować koszt wytworzenia tego, że im się opłacało to sprzedać po pięć złotych. No, także coś takiego mamy. I właśnie z tym będę zadania modyfikować troszkę. A tak to głównie już reszta tutaj to są, słuchajcie, spinki dla Marysi, które gubi spinki po prostu na potęgę. E, różnego rodzaju, masa gumek, jakieś na promocji spineczki, cztery sztuki za trzy złote. Wiecie, a tutaj sobie wybrała jakąś zabawkę, modelinę, coś takiego. O. Akurat takie, takie rzeczy to jej pozwalam, bo uważam, że to bardzo jest rozwojowe, no nie? Także to akurat mogła sobie śmiało wziąć. Woda mi się gotuje, idę sobie zrobić herbatę. Dobra, kochani, słuchajcie, jest już godzina dwudziesta. Ja w ogóle dzisiaj podwiedzałam, bo najpierw poszłam do swojej sąsiadki starszej na górze sprawdzić, jak się czuje i w ogóle co tam u niej słychać. Potem poszłam do swojej teściowej i tak mamy godzinę dwudziestą. I ja robię nam kolację i słuchajcie, w sumie nie wiem, czy coś ciekawego jeszcze się dzisiaj wydarzy. Raczej nie. W ogóle mam jeden pomysł na film, bo teraz będę już miała trochę więcej czasu, już całkowicie.
E, I zastanawiam się, czy w ogóle ktokolwiek by chciał to obejrzeć. Ale pomyślałam sobie, że odtworzyłabym jakieś przepisy z Instagrama, które mam pododawane i z TikToka i w ogóle wszędzie, które mam pododawane w zakładki, z których jeszcze nie korzystałam, a chciałabym je sprawdzić. No, więc zastanawiam się, czy nie zrobić właśnie tylko takiego filmu, że cały dzień, jakby wiecie, tam trzy cztery posiłki robię z Instagrama, albo mogłam to robić na przykład przez trzy dni, wiadomo, jeden posiłek i wtedy bym skleiła to w jeden e, film. Tak się zastanawiam, czy jakby to w ogóle ktokolwiek by to oglądał. Ale myślę, że chciałabym, bo to byłoby też coś dla mnie, że ja bym w końcu popróbowała robić te przepisy, które sobie tak dodaję i w ogóle. No, także tak. W sumie tyle. Będę się z Wami żegnała. Życzę Wam wspaniałego dnia. Dużo buziaczków i, i tyle w sumie. Zabieram się za robienie kolacji. No, pa, kochani. Dobry, kochani, to ja z przyszłości. Jest jakiś, nie wiem, pięć dni później, kiedy nagrywam ten klip, ale chciałam Wam pokazać, co się zmieniło w naszym życiu. Otóż mamy nowego członka rodziny, mikro króliczka, którego musiałam uratować. E, no. <laughs> Historia jest dosyć śmieszna, a mało śmieszna w sumie.
Możemy...
No ale e, mamy małego króliczka, którego próbuję utrzymać przy życiu.
Hej, nie odgryzaj kablami.
No, także zobaczcie, jaka słodzinka malutka.
<laughs> Jesteś nie.
Miłego wieczorku, kochani.
<laughs>